W odpowiedzi na częste telefony do naszego studia udaliśmy się do Muzeum Marcina Rożka z prośbą o wyjaśnienie, co stało się ze słynnymi niegdyś rzeźbami tego wybitnego twórcy, które mogliśmy podziwiać w Parku Miejskim. Na ten temat rozmawiamy z panią dyrektor Zofią Chwalisz.
Zabytkami ruchomymi, nieruchomymi, zarówno w sensie historycznym, jak i przyrodniczym od, zajmują się odpowiednie osoby. I decyzje odnośnie tego typu obiektów, jak był właśnie dąb rosnący w parku, to podejmuje zawsze konserwator przyrody. I po kolejnej wizytacji w parku konserwator przyrody dostrzegł silne uszkodzenie tkanki przez owady żerujące w drzewie, a także dostrzegł, iż drzewo zaczyna chorować, bo jest silnie zagrzybione. Po przemyśleniach doszedł, no, doszedł do wniosku, że należy powiedzmy wykonać, dokonać odcięcia konaru, pod którym drzewo właśnie zaczęło, tkanka cała była zagrzybiona. Dokonano odcięcia na jego wniosek w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim roku. Przewieziono konar do muzeum. Czekał na odpowiednią chwilę wykonawcę i pieniądze.
A na czym polegała renowacja tego?
Właśnie, no to dokonują powiedzmy konserwatorzy, którzy się zajmują tutaj w tym wypadku drewnem. Sprawa była o tyle trudna, ponieważ drewno to było już kiedyś konserwowane w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym drugim roku. Konserwacji twarzy tych głów półplastycznych, głowy meduzy, głowy fauna, dokonywał doktor Lejman z Poznania, który specjalizował się w konserwacji drewna i kamienia. Ponownie były <clears throat> głowy półplastyczne konserwowane i to widać, plomby jeszcze niektóre pozostały w tysiąc osiemset osiem, w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym drugim przez Janusza Krawczyka, magistra Janusza Krawczyka, obecnie doktora pracującego w Toruniu, zajmującego się tylko i wyłącznie konserwacją drewna.
Tak.
No niestety, były dokonywano na drzewie rosnącym konserwacji, czyli nie można było powiedzmy substancji, które by zabezpieczały w odpowiedni sposób drewno, wprowadzić do żyjącego drewna. I dlatego konar w sumie twarze się ratowało.
Mhm. Musiał być odcięty po prostu, tak? Nie było innego wyjścia.
Się ratowało, natomiast porażony był cała pozostała reszta, na którym te twarze były. Oczywiście ze względów powiedzmy historycznych i widokowych, no niestety nie udaje się oddać tego klimatu, jaki spełniały te głowy półplastyczne tuż nad brzegiem jeziora, nad wodą, w koronie drzew. I takie ludzie zapamiętali.
Jest y, jedyna szansa, to co zostało zakonserwowane, a było konserwowane przez trzy czwarte roku, przez około dziesięć miesięcy musiało drewno leżakować. Praca była bardzo trudna, ponieważ chcąc zachować naturalny koloryt, nie można było tego podbarwiać. Wiadomo, że środki konserwujące, utwardzające mm, zmieniają nieco substancję tą zabytkową. Szczelin nie uzupełniano, zostawiono i zakonserwowano tak, jak ono wyglądało w ostatnich tych chwilach swojego, że tak powiem, życia tam na tamtym drzewie.
Mhm, mhm.
Tam <clears throat> konserwator przyrody, odpowiednio wyznaczeni przez niego ludzie dokonali y, ratowania konaru, tego, tych pozostałych części i odgrzybiono i y, wyleczono drzewo, aby nadal mogło rosnąć, ponieważ dąb, no tam ma tylko tą swoją, swoje życie i swoją y, rację bytu. Natomiast pojawił się problem, gdzie to po prostu pokazać, to o, o co się po prostu wszyscy pytają, gdzie są te popularne diabły.
Mhm. Y, Czy ewentualnie...
Głowa meduzy, tak, głowa meduzy jest bardziej czytelna, ma nos, powiedzmy, nieautentyczny, odtworzony, a natomiast głowa fauna, <clears throat> naszego takiego, nasz odpowiednik diabełka takiego leśnego, nie posiada już rogów.
Mhm. No, satyr, tak. Mhm.
Czas tak zatarł, powiedzmy, twarz i wpływy te atmosferyczne, opady, mróz, no i niekiedy ręka ludzka, spowodowały właśnie tak kompletnie, że jest nieczytelna praktycznie.
Mhm, na pewno. A y, czy wiadomo, jaka była w ogóle geneza powsta- powstania tych twarzy? Dlaczego akurat...
No według relacji osób, no, które pamiętały, powiedzmy, park w tysiąc dziewięćset dziewiątym, dziesiątym, park należał do rodziny Mycielskich, do hrabiego Stefana i, i Stefana Mycielskiego i jego żony Ireny Mycielskiej.
Mhm.
To powiedzmy, Rożek jako młody taki rzeźbiarz dostał pozwolenie, aby już na uciętych tych konarach dębu, które musiały odpaść, powiedzmy, może wiatr złamał, dostał pozwolenie, aby coś w takim klimacie y, związanym, powiedzmy, no znaczy nie sielskim, anielskim, bo akurat Meduza to jest bogini zemsty.
Mhm. Sielskim, anielskim, tak? Aha.
<laughs> Bogini zemsty, która ma zamiast y, włosów ma y, sploty, wę-, wąż jest, tak.
Aha, wężów, tak, tak, to przypominam sobie, no. To Eryn, Erynie były podobno, tak?
I, a faun, tak, a faun, powiedzmy, Rożek, bo, znaczy taki diabełek leśny, taki bożek leśny.
No. Mhm.
Też nie jedno tam robił, ale w tej gęstwiny one miały rację bytu i hrabia zezwolił Rożkowi, podobno to tak opowiadała siostra, tak inni mieszkańcy opowiadali, zezwolił na rzeźbienie.
Mhm.
Miało to być jakaś dodatkowa atrakcja dla gości przybywających do parku. No i taką atrakcją było do, powiedzmy, początku lat dziewięćdziesiątych. A w tej chwili jest u nas, ponieważ Nikt nie poniesie odpowiedzialności, nie może być przechowywane, musi mieć stałą temperaturę, stałą wilgotność, nie może być narażony na czynniki zewnętrzne, takie jak opady, mróz, wiatry, bo drewno, jak zresztą widać, bo można dokonać zbliżenia, posiada naprawdę, porażone jest przez owady.
Mhm. Widać od razu przez owady właśnie, no, popękane, powiercone wręcz.
Tak, no, więc każdy wiatr, każdy deszcz yy, spowoduje dalsze uszkodzenia i zginie bezpowrotnie. Ale no, spotkałam się z takimi propozycjami, że gdyby rzeźbiarze, tu niektórzy wolsztyńscy, yy, dysponowali odpowiednim takim konarem i konserwator przyrody zezwoliłby na przymocowanie do yy, tego rosnącego dębu no takiego samego typu prac, no to mo- no w żywym to na pewno <laughs> chyba się nie zgodzi, aby w, odciąć konary w rosnącym dębie, i bo to po prostu jest bardzo trudne.
Mhm. Bądź wyrzeźbienia w żywym drzewie, tak? Zgodzi się?
Wiadomo, dąb się konserwuje niby sam, ale się okazuje, że to wcale nie jest aż takie mocne drzewo.
Mhm.
Czyli ludzie mówią atrapa, no coś na wzór, coś takiego samego. No jest to możliwe, bo tylko jest kwestia przymocowania i zezwolenia, jak jeżeli na to zezwoli konserwator przyrody oczywiście.
Mhm.
To wolsztyńscy zdolni rzeźbiarze na pewno by potrafili mm, odtworzyć właśnie te głowy półplastyczne, tylko trzeba by poszukać na, gdzieś, gdzie po wichurach, na wiatrołomach gdzieś tam jest rzeczywiście przewrócony taki konar tego typu, no bo jak już odtwarzać, to w miarę yy, no, no wiernie.
Mogliby mhm. Odtworzyć.
Nie tworzyć nic nowego. Nie sądzę, żeby na rosnącym
Drzewie zezwoli, tak?
tak drzewie ktoś zezwolił na rzeźbienie, bo to nie byłoby za, to by było złym przykładem dla, powiedzmy, dla młodzieży. No, sposób eksponowania jest dyskusyjny, ponieważ w poprzednim miejscu twarze miały zupełnie inne oświetlenie, miały półcień i inne nachylenie. No, w tej chwili nie jesteśmy nic innego ze względu na szczupłość miejsca stworzyć.
Mhm, mhm.
Musiało być mocowane tak, jak było tam poprzednio. Żadna ściana tego nie utrzyma. Czy należałoby stworzyć odrębną zupełnie konstrukcję, tworząc powiedzmy w narożniku, można by było, ale to tak czy tak jest to po prostu coś sztucznego wprowadzonego.
Tak.
To nie jest drewno, nie da się.
Fakt, faktycznie. Mhm. Niewątpliwie Rożek brał to pod uwagę. Pamiętam właśnie, że meduza patrzyła z góry takim groźnym właśnie okiem.
No i ten nam nad jeziorem, no są yy, gąszcz, jest tak, tak jeszcze wieczorem, no to mogło sprawiać niesamowite trochę wrażenie.
Ten klimat taki faktycznie, no. Zarośnięte, tak dziko wszystko. Wrażenie. Mhm.
Wychodząc naprzeciw szanownym klientom, firma Magat Market jeden przy ulicy Gajewskich dwa oferuje Państwu szeroką gamę artykułów spożywczych, chemicznych oraz owoców po cenach półhurtowych. Zapewniamy różnego rodzaju akcje promocyjne, miłą i fachową obsługę oraz duży parking samochodowy. Sklep czynny jest od poniedziałku do soboty w godzinach od siódmej do dwudziestej drugiej oraz w niedzielę między godziną dziewiątą a siedemnastą.
Zapraszamy na wspaniałą zabawę do renomowanego klubu Elita. Profesjonalna obsługa i dobra muzyka w pełni zadowoli wymagania każdego, kto ma dobry gust i pragnie miło spędzić czas. Klub Elita organizuje dyskoteki dla młodzieży do lat osiemnastu we wtorki, środy i czwartki od godziny dwudziestej do dwudziestej czwartej. Natomiast dorosłych zaprasza w piątki, soboty i niedzielę od dwudziestej do czwartej rano. Jak dobra zabawa, to tylko w Elicie.
Bar Szogun serdecznie zaprasza na cotygodniowe biesiady piwne organizowane w piątki i soboty w Parku Miejskim. W niedzielę organizowane są dyskoteki. Dodatkowo w piątki i soboty odbywają się zabawy taneczne na łące za ośrodkiem wypoczynkowym Osirów w Karpicku. Specjalną atrakcją będą występy Jacka Kotlarskiego i Wiesława Przątki. Serdecznie zapraszamy.